Siemano wszystkim. Dzisiaj sobie przedstawię Wam mój staw na Sylwestra. W zasadzie no całą moją kolekcję, co aktualnie mam z pirotechniki. Tu trzy kartony. Tutaj jeszcze czwarty takiego luzu. E, tam jeszcze jest duży karton z pirotechniką, ale to zaraz, bo jeszcze go nie przyniosłem. Ale po kolei zaczniemy od petard standardowo. E, więc chwilę sobie ustawię statyw w drugą stronę i zaczynamy, będę Wam pokazywał po kolei. Dobra, już, już w sumie jestem gotowy. Myślę, że wszystko dobrze mnie słychać. Na start leci o dwie paczuszki J C zero pięć. To są jeszcze te, tu jest wersja dziesięć i pół grama, to jest dwudziesty pierwszy rok, mam jeszcze dwudziesty czwarty rok, osiemnaście gramów, więc zero przecinek sześć na sztukę. Postaram się jeszcze to stestować, ale nie wiem jak z tym wyjdzie, no ale dwie paczuszki. Mam jeszcze jedną paczuchę czarnych, z którego roku? dwudziesty trzeci rok, czyli ma dziesięć i pół grama, nie? Tak sobie ładnie od razu poukładam, nie? Żeby, żeby sobie jeszcze fotę cyknąć dla wspomnień. <laughs> Takie oto nitroksy z petard. Też może stestuję jeszcze, a jak nie, no to po prostu będzie okazja jeszcze stestować w następnym roku. Jeśli by coś Wam wpadło do oka do stestowania, mówcie, to, to postaram się stestować. Ogólnie to powoli będziemy się przesuwać z tym, bo myślę, że tu mało miejsca jest na to wszystko, nie? Ale na razie taki mały kadr wziąłem, żeby, żeby po prostu zacząć to jakoś, nie? Kolejne dwie paczki, kolejne trzy paczki J C zero pięć, no standardowo tego kupiłem dużo po prostu, nie? Ale, ale bez tych petard po prostu Sylwester nie może się odbyć. To jeszcze tak naprawdę z tamtego roku i z poprzedniego, yy, jak kupiłem na promocji po dziesięć i pół grama każda paczka w sumie, więc no. Ładnie sobie poukładamy, żeby było po prostu ładnie do zdjęcia, nie?
Z F P trzy to jeszcze mam te czarne. E, no nie powalają one, nie ma co się oszukiwać, zero przecinek osiem grama. E, kupiłem je jeszcze też w tamtym roku, jak po prostu one weszły, e, żeby sobie sprawdzić. Albo na promocji gdzieś, no nie pamiętam dokładnie, ale, ale wiem, że nie, nie dałem na pewno normalnej ceny, tylko albo gdzieś było na promocji, albo nie wiem, w gratisie nawet mogłem dostać. Z ciekawszych petard, no to jeszcze Pirata. Jedna, druga, trzecia. Jeszcze mam kolpo, kolpo. W zasadzie to są takie same petardy, pokażę wam. O, takie coś. Kurde, nie mogę zamknąć. Dobra. No, poukładam sobie. Z czegoś słabszego, no to cztery paczuszki eksplozywów, dwójek. Jeszcze jedna paczuszka eksplozywów dwójek. Kolejna paczuszka z eksplozywów dwójek. Jeszcze mam tutaj eksplozywy jedynki, skulbrasty. Te, tego jeszcze nie testowałem. Eksplozyw jedyneczki. Kolejne. Eksplozyw trójeczki. Tych mam tylko w sumie, chyba jedną paczkę. Więc, yy, więc w sumie tych będę oszczędzał, nie? Dobra. Ja się troszkę odsunę i zaraz wracam. Dobra, już, już poprawiłem kadr. No i w zasadzie teraz się zaczną fajne rzeczy, nie? No. A jeszcze co do pikolaków, to mam takie odubunki, mikro. To jeszcze w zasadzie o to. Dobra, sorki, jeszcze jedną paczkę na poczętą trochę znalazłem eksplozywów dwójeczek, no to dorzucam do tamtego. No i tak, teraz lecą F P trzy, nowe edycje.
pięć paczuszek tych F P trzy. pięć paczuszek Powerful Bulldogów. Tu jeszcze mam taką paczuszkę napoczętą Bulldogów, Bad Bulldogów. I tutaj jest paczuszka napoczęta Powerful Bulldogów. Więc w sumie to takie końcówki, ale, ale są. Więc sobie je ułożę ładnie. No i w zasadzie już też brakuje miejsca, więc, więc ja jeszcze wam wyjmę parę, pokażę do kamery i zaraz znowu się odsuwam, aż mi nogę widać. Ale dobra. Za tą nogę trzeba płacić, ale wy macie za darmo w gratisie. Eee, szarki, P S dwa. Kolejna paczuszka szarków. I kolejna paczuszka szarków, tylko jedna sztuka jest wzięta. Big Bangi od srpyro. Kolejna paczka Big Bangów. I kolejna paczka Big Bangów. E, ja się odsuwam i zaraz lecimy dalej. Dobra, już wracam do Was. No to tak, z pierwszych petardek mamy Muertę. Druga paczka. Trzecia paczka. Czwarta paczka. No i piąta paczka. E, dalej z petard, jakie mam, to są krachmenki jednogramowe. Jeszcze mam jedną taką paczuchę, to jest pół paczki w zasadzie. Jeszcze mam czerwone bombki, tu też mam parę wystrzelanych, ale to, to tylko parę. Tu jeszcze mam dangerki z osiemnastego roku, z tego co pamiętam. Yy, dokładnie numer partii, chwila, bo ostrości nie łapię. O, jest osiemnasty rok, jeden przecinek dwa grama. Chyba jednej sztuki tylko nie ma. Dangerki od Piromaxa. Taka paczka krachmenów z osiemnastego roku. E, tu chyba piszę czterdzieści osiem gram neku. Tu też piszę klasa F trzy, yy, klasa trzecia.
E, tutaj mam C cztery, jednej sztuki nie ma. E, tak, no i mają jeden przecinek dziewięć grama. E, to jest rok, który rok? dwudziesty drugi, więc w sumie no nic powalającego. Kolejne C cztery. I to jest też dwudziesty drugi rok. Tutaj mam F P trójeczki. To są trzydzieści sześć gramów, w sumie no to wychodzi jeden przecinek osiem grama na sztukę. Tu mam kolejne F P trójki. trzydzieści sześć gramów, to w sumie na to samo wychodzi. Mam tu też trochę starsze. Mm, to jest dziewiętnasty rok. W sumie ile tu na sztukę wychodzi? Tu wychodzi dwa i jeden grama na sztukę. Więc mówię, to już takie starsze trochę. Kolejne mam. Yy, to jest dziewiętnasty też rok. No i też wychodzi dwa i jeden grama na sztukę. No to wstępnie w sumie tak to się prezentuje z samych petard. E, mam jeszcze dużo luzu, więc w sumie tego już nie będę
Dobra, będę sobie dalej układał.
bo w sumie jeszcze jeden karton, mam niektóre petardy w pudełkach. Tutaj Mephisto od Jorge. Tutaj Dumbumy, które nie są dobre, ale mam, nawet nie wiem skąd je mam. W tym roku ich chyba nie kupowałem, z tego co mi się wydaje. Yy, no, mają sześć gram na swoją paczkę, zero przecinek dwa grama. Nie są za mocne, nie robią żadnego szału, ale mam. Więc, <laughs> więc pewnie je szybko wystrzelam w Sylwestra. Na pierwszy rzut tak naprawdę pójdą, żeby nie robić wstydu. Mam jeszcze Viperki jedynki, czarne, dziewięć i osiem grama. Mam też Viperki białe, bez jednej sztuki, też dziewięć i osiem grama. O, jak widać mam kolejne C cztery, nie wiem skąd, dwudziesty drugi rok, więc w sumie w tym samym miejscu umieszczam. Reszta to jest y, petardy z testu, takie pozostałości, e, albo, albo jakieś słabsze, nie? Po prostu. Więc no, mam tu C cztery, które testowałem na kanale. Mam tu petardki Bravo, które też y, ostatnio wleciały na kanał.
Mam tu o te petardki, tu zostało dwie sztuczki, dwie sztuki, więc no, też z testu. Mam tu F P trzy zero przecinek osiem grama, to strzelałem z nich. Też tam będzie test, tylko jeszcze nie wleciał na kanał, ale nie wiem, kiedy wleci. Mam tu Dumbo Midle. To w sumie kupiłem w tym roku, pięć sztuk. Tak bardziej kolekcjonersko, bo szkoda z tego strzelać, nie? dziesięć gram. Chwila, niech się ostry złapie. O, jest dziesięć gram. No, jak widać, rok produkcji to jest szesnasty rok. Więc w sumie spoko. E, te petardki mam z zestawu, z tego co pamiętam, zestaw Joker. Takie pikolaczki w zasadzie. Nie strzelałem z nich, nie miałem potrzeby, więc zostały. Tu jakieś petardy od Komety Woodu. Jeszcze komety. Więc y, zostały mi, nawet nie wiem, który to rok, tak szczerze. pięć i cztery grama, ale, ale rok, gdzie tu pisze rok? Tu nic nie pisze. Mm, tak szczerze, wyprodukowano w Chinach. Tu pisze osiemnasty rok. No to możliwe, że to jest osiemnasty rok, ale ja nie wiem. Dokładnie pewnie tak. A jeszcze do wcześniejszych, no to zapomniałem dodać, bo tu mam killerki, jedną paczkę, nie? E, no to do dwóch gramówek miałem to wrzucić, ale było w drugim kartonie, więc dlatego nie wrzuciłem. Tu mam te same C cztery i takie zumbumowskie, w sumie to jest chyba to samo nawet, bo z tyłu to ma praktycznie to samo napisane. Też ma po dziewięć sześć grama, więc, więc bez różnicy. Więc tego po dwie paczki.
Tutaj z testu Hammery, to jak pamiętam H jeden były. Właśnie H jeden. Tyle sztuk mi zostało, no to w sumie, w sumie się wystrzela też, nie? Na pierwszy rzut. Tu mam takie o fajne dumbumy F dwa. One też z tego co pamiętam to dawno były produkowane. Chyba już ich nie ma. No złap zuma, złap, znaczy ostry, złap. Dobra. Który to rok? Rok wyrobu, dwudziesty rok. Cztery lata temu w sumie. I to nie ma po polsku napisane. No, takie dumbumki. Pokażę wam jeszcze, bo one ogólnie dosyć fajnie strzelają. Chwila, żebym pudełka nie, nie rozwalił. Taki oto dumbum F dwa. Tu siareczka. Tu jakiś kleik. No, a więc takie oto dumbumki. Też bardziej zabytkowo. Tutaj petardy grom, gromy dwójki. To w zasadzie to są pierdki małe, ale, ale po prostu mam takie zatyczko od triplexa. No, złapię ostrość. Coś takiego. To bardzo słabo strzela. Ogólnie nie polecam, chyba że ktoś po prostu chce trzydzieści sześć petard kupić, aby strzeliło, to, to tak. Mam tutaj takie dumbunki piraty też. Takie pikolaki większe. One mają taką trochę wadę, że, że jak rzucisz, to często lubią przygasać, bynajmniej mi się tak trafiło. Mam tego dwie paczki, to jeszcze w tym roku chyba nie kupywałem, ale nie pamiętam, bo to wiadomo, nie da się wszystkiego spamiętać. Tu z testu Crazy Bulldogi. Żuki z testu. Więc w zasadzie, no mówię, niektóre petardy już znacie, widzieliście u mnie. Tutaj R C pięć. Chwila, trochę przestawię do tyłu, żeby po prostu było lepiej widać. R C pięć.
P P jeden, które nie za dobrze wypadły, pół grama na sztukę. No i chyba największy scam, który jest, no to wiadomo, Gorilla Bomby. E, też dużo osób się ze mną zgodziło, że taki w sumie scam trochę mam na razie. Trzy sztuki sobie wziąłem, zachowałem, e, wraz z pudełkiem, więc, więc mam w razie czego. Tutaj mam takie fajne w sumie petardki od Hestii, w tamtym roku je kupiłem. Dosyć spoko strzelają, takie o sto sztuk, nie? Tutaj mam jeszcze dwie sztuki, dwie paczki, znaczy, e, od Triplexa, też podobne. Jest draska, ale na siareczkę. No i do tego mam wolciki trzy jeden, trzy dwa. W zasadzie wszystko wygląda tak samo, więc, więc mam takie, pokazuję. Dobra, i ja w sumie wstanę, wezmę telefon, ściągnę ze statywu, e, pokażę wam, jak te petardki wyglądają, e, z góry. No i sobie zobaczycie. Możecie napisać mało, dużo, wystarczająco, za mało, no, no, wyraźcie swoją opinię. Z chęcią poczytam te komentarze. No i w sumie jak skończymy petardy, no to, to lecimy do chyba rakiet. Albo w sumie jeszcze do takiej drobnicy, a najlepsze zostawimy na koniec.